No elo.
Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oceniania piosenek polskich youtuberów. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie coś, co sprawdzamy co miesiąc. Bardzo cieszę się, że po raz kolejny jestem uraczony sprawdzeniem nowej piosenki Teamu X. Tak moi drodzy, Team X wypuścił nową piosenkę, która nazywa się Team X Głośno. Taki trochę wrześniowy akcent w sierpniu z tego co widzę, bo widzę, że jest WF-owa ławka, może coś szkolnego to będzie. Team X Głośno. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, bo jest to bardzo, ale to bardzo ważne. Gonimy milion w tym roku, może się udać. Lecimy. Natsu, Czaro. Ej, właśnie, wiem co chciałem powiedzieć. Czemu w każdej piosence Teamu X jest Natsu? To jest niesprawiedliwe strasznie, nie? Powinno jej raz nie być, moim zdaniem. Ja tak uważam i to jest taka jest moja właśnie tutaj teza. Za dużo Natsu. W każdej piosence jest Natsu. Nie wiem, czy istnieje piosenka Teamu X, której nie ma Natsu? 7 była, Moja Miła nie była. Jedna noc. To się okaże, że było więcej. Nie, tutaj też była. Adios była, Polo Gang też była. Dla rodziny nie było, gdybym to była solowa. Barwy, Młody Chłopak też była solowa. All In, Palmy i Drineczki, Habibi, Głośno. No ona jest w każdej piosence poza tymi solowymi. Team X, halo. To nie tak, że hejtuję, ale chciałbym usłyszeć też kogoś innego. Lecimy. Leksiu, Patty, Karol, Monia, Shio. El... Kto? Co? El Pedro.
Wolałbym robić dwutakt i skupić się na piątkach. Nie chodzi o ceny, ale o koniec tygodnia. Głupie wymówki, ich sobie nie robię. Jeśli chodzi o marzenia, to zapieprzam ile mogę.
To by było fajne, gdyby nie było tego tuna zglitchowanego. Kurde. Już byłem pod wrażeniem, naprawdę, bo to jest zupełnie inny klimat. Szanuję, że jakby wiem, że mówię to za każdym razem, ale naprawdę zaskakujecie mnie Team X tym, że nie idziecie jednostajnie jednym stylem, tylko staracie się coś robić. To jest fajne, że jakby każda nuta jest zupełnie inna. Tutaj szacun. W tym momencie mamy troszeczkę inną muzę, jeżeli chodzi o styl, co jest fajne, to jest takie rockowe. No ale niestety ten wokal, nie oszukujmy się, nie jest pierwszorzędny i tutaj jest dużo niedociągnięć, jeżeli chodzi o ten wokal. Mam nadzieję, że się jeszcze przejadę i że się tutaj zdziwię bardzo mocno.
Ona by chciała, żebym zabrał ją na melanż. Ja marzę o tym, by zbudować coś od zera. Zagraj mi melodię w sercu, a nie na gwizdku. Mam już dosyć tych relacji na 5 minut.
Trochę dykcja również tutaj siada, nie? To też tak, zwłaszcza w tym fragmencie.
Melodię w sercu, a nie na gwizdku.
Zagranie melodią, ma taką manierę tutaj bardzo ściśnięte gardło, nie? I to przez to ściśnięte gardło właśnie tak ciężko go zrozumieć. I przez to właśnie ten tune też się trochę glitchuje, nie? Właśnie to są te dwie rzeczy, które warto by było tutaj poprawić. Czaro. Bardzo ładny klip swoją drogą, podoba mi się ten obrazek.
Mam już dosyć tych relacji na 5 minut.
Może dorosnąć czas, zamiast wygłupiać się.
Nie czepiajcie się nas, ja tu robię, co chcę.
Dałam tyle znaków, może pora
To było dziwne z tą dupą, nie wiem, o co tu chodzi. Uznajmy, że tego nie było, okej?
domyślić się.
Dobra, dość tych gier, przecież mamy jeden cel. Oni nie złamią nas, nigdy nie uda się. Jeden błąd albo 100 i tak spełnię swój sen.
Kto to śpiewa? Co jest? Ej, podoba mi się to. Naprawdę mi się podoba.
Żeby żyć, trzeba wyjść poza głupi system.
Błąd albo sto i tak spełnię swój sen.
Tekstowo leży. Tekstowo mogłoby być lepiej. No jest ta... Takie to jest bardzo kwadratowe, ale wokalnie bardzo ładnie. Chyba Shio z tego, co słyszę, tak? Czysto bardzo. Podoba mi się. No i <laughs> czy bardziej basic tekst można zrobić? Hej, ho, głośno. Największym problemem moim zdaniem w tym momencie, jeżeli chodzi o Team X, to widzę od kilku piosenek, jest tekst. Czemu tekściarze nie piszą dobrych tekstów u was? Wkurza mnie to trochę, bo to są takie generic, bardzo proste teksty, które nie dość, że nie mówią za bardzo o czymś szczególnym, to jeszcze same w sobie w konstrukcji tekstowej również są takie bardzo, ale to bardzo meh. Pochwaliłem, muszę też pocisnąć trochę, nie? Moi drodzy, tak to musi wyglądać, musi się wyrównać ta skala. No nie no, hej, ho, głośno jest straszne, nie mogę tego słuchać.
Traktowali cię jak cień.
<laughs> Mogło zostać przy samych chórkach, mogli z tego lecieć dalej, nie lecieć.
Nie daj im na głowę wejść.
Zostańcie przy samych chórkach, na pewno. To jest za wysoko i takie totalnie dziwne.
Idź do przodu, nie patrz wstecz. Sztuczne dramy zostaw w tle. Tak w tle.
Momentami jest dobrze, ale czasami pojawia się taki fragment, gdzie faktycznie poza skalę, zwłaszcza przy tych wysokich. Tych wysokich bym unikał, mi się wydaje w tym momencie. Ale jestem pod wrażeniem, lepiej niż było. Ale i tak nie jest tak super dobrze. Co ja mówię w ogóle?
Masz wolność wyboru, to ty decydujesz, czy pracujesz dla systemu, czy dla siebie pracujesz. Chcesz być tak wyboru, to ty decydujesz, czy pracujesz dla systemu, czy dla siebie pracujesz.
Co? Hubert, masz wolność wyboru, to ty decydujesz, czy pracujesz dla systemu, czy dla siebie pracujesz. Synonim. Synonim mógłby tutaj zostać dodany. W sensie, dlaczego są dwa słowa takie same obok siebie? Czy pracujesz dla systemu, czy dla siebie pracujesz? Wiem, co tu chciało być poczynięte. Tutaj chcieliście poczynić coś w stylu takiego fajnego switcha na słowach. To takie coś funkcjonuje faktycznie w rapie, ale to nie jest dobry przykład tego zabiegu. Tutaj powinien się pojawić synonim po prostu. Czy harujesz dla systemu, czy dla siebie pracujesz? Już by to było lepsze.
Chcesz być tak jak wszyscy, podążaj
Chcesz być tak jak wszyscy, podążaj za tłumem. Taki jak wszyscy.
za tłumem, a zamiast wylewać jad, spróbuj nas zrozumieć.
Nie, nie zgodzę się, absolutnie. W sensie ten tekst jest źle napisany, absolutnie, banuję ten tekst, jest beznadziejny. Nie podoba mi się, totalnie. A zamiast wylewać jad, próbuj nas zrozumieć. No to jest tak... Czekaj, tutaj było... Chcesz być taki jak wszyscy, podążaj za tłumem, a zamiast wylewać jad, spróbuj nas zrozumieć.
Podążaj za tłumem, a
No nie, nie pasuje, nie klei się ten tekst.
z pociętych skrzydeł zlepiłem rakietę.
A tutaj...
Wsiadam do środka i lecę, lecę,
Lecę, lecę, <laughs> lecę. Zabrakło słów tutaj, <laughs> ewidentnie.
lecę. Kiedyś się śmiali, teraz to bym podał rękę. Bardzo mi przykro, ale chyba nie dosięgnę.
Już to jest... Ja się bardzo cieszę, że progresujecie, jeżeli chodzi o brzmienia, że eksperymentujecie. Naprawdę dla mnie największym minusem, jaki macie, tekściarz. 100%, bo mam wrażenie, że to jest tak, że mówicie, o, zróbmy piosenkę, ogarniacie zajebisty klip, ogarniacie studio, które wam to zrealizuje. Wszystko jest dopięte na piękny guzik, żeby to było wszystko ładnie dopracowane. Po czym tekst piszecie jadąc do studia samochodem chyba, nie? Takie mam wrażenie, bo no to jest naprawdę duży minus. Tutaj naprawdę nad tym bym się skupił bardzo mocno.
Porosnąć czas zamiast wygłupiać się.
Nie czepiajcie się nas, ja tu robię, co chcę.
Dałam tyle znaków, może pora domyślić się.
Dobra, dość tych gier, przecież mamy jeden cel.
Naprawdę, te słowa są straszne.
Oni nie złamią nas, nigdy nie ugnę się. Jeden błąd albo 100 i tak spełnię swój sen.
Ale ładna melodia jest w tym refrenie. Serio, fajny, to jest fajny eksperyment. Numer 1 na czasie jest Team X głośno. Ej, Young Leosie, bogini zrzucili z tronu, co? Jak to możliwe? Young Leosia jest druga, Team X ją przegonił. O fuck. Bagiera i Sobel, Sokół, Smolasty, męskie granie, Kubańczyk. Kubańczyk długo się trzyma strasznie, tydzień już. Blacha i pogadajmy. No i nawet Messi płaczący jest niżej. Wow, szacun.
Żeby żyć, trzeba wyjść poza głupi system. Jeden błąd albo 100 i tak spełnię swój sen. Hej, ho, głośno! Jeden
Cringe'uwa straszna jest to, hej ho głośno. Nie będę ukrywać.
albo 100 i tak spełnię swój sen. Hej, ho, głośno! Jeden błąd albo 100 i tak spełnię swój sen.
No i foto zestrzelili. Tam jakiś merczyk w ogóle wleciał. Można kupić merch? Sklep Team X. Ja bardzo chętnie przyjmę Team X bluzę. Jak mi podeślecie, to będę nagrywał wasze ocenki w bluzie Team X. Założę bardzo chętnie. Ale serio, cieszę się naprawdę, że tam jest poczyniony jakiś progres, że to lepiej brzmi, ale tekstowo leży bardzo mocno. I tutaj tekstowo trzeba podziałać. Hej ho, głośno, a ja se spadam stąd. No to jest właśnie ten poziom. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie subskrypcję, bo gonimy milion w tym roku. Może się udać. Do zobaczenia. Cześć.